Rozkręciła nam się ciekawa afera między kanałem sportowym na czele z Mateuszem Borkiem a Krzysztofem Stanowskim, który do niedawna był ogromną częścią kanału sportowego. Wszystko zaczęło się od informacji o sprzedaży udziałów
No właśnie, jak wy w ogóle sądzicie? No bo tak, z jednej strony Stanowski mówi, że on jakieś na 400 najbardziej popularnych filmów to on uczestniczył w 307. Smokowski powiedział coś na zasadzie, o, ale wyświetlenia to jest tylko 20% naszych przychodów, 80% są reklamy. No ale reklamodawcy dlatego przychodzą, bo są kurwa wyświetlenia, nie? I to jest takie, no według mnie ogromna strata dla kanału sportowego, ogromna. Bo kanał sportowy to było tak, ludzie, którzy są bardzo zainteresowani sportem, ale też ludzie, którzy lubili takie odcinki typu właśnie jak o Janoszek albo wywiady. Ja na przykład kanał sportowy oglądałem dla wywiadów ze Stanowskim. Czy on sobie nawet rozmawiał z Draganem, czy sobie rozmawiał z takimi panami od geopolityki. To nie było związane ze sportem, ale było w chuj kurwa interesujące, nie? No Najman to jest akurat sportowiec, więc Najman też oglądałem z zaciekawieniem, ale to jest sportowiec. Z krwi i kości.
przez Krzysztofa Stanowskiego, bo Stanowski ponoć bez wiedzy akcjonariuszy, czyli Pola, Smokowskiego, Borka oraz Sawickiego, wstawił informację o sprzedaży swoich udziałów w kanale sportowym na swojego WhatsAppa. I tego samego dnia wieczorem odbył się Hejt Park w formie zebrania zarządu. W programie wystąpił Borek, Smokowski i Pol i w pewnym momencie pan Boro mocno odpalił się na Stanowskiego.
Przepraszam bardzo, kim jest dzisiaj dla kanału sportowego Krzysztof Stanowski, żeby następne kilkadziesiąt minut rozmawiać o Krzysztofie Stanowskim?
Tymi słowami Mateusz Borek rozpoczął takie bombardowanie Krzysztofa Stanowskiego.
Kiedy siedzieliśmy w restauracji 4 lata temu, to ja wiem, kim był Krzysztof Stanowski, gdzie był w swojej przygodzie zawodowej Krzysztof Stanowski, wiem, gdzie byłeś ty, wiem, gdzie był Tomek, wiem, gdzie byłem ja. I my we czterech się na coś wtedy umówiliśmy.
Ej, wy jesteście na słuchawkach? Włączę wam coś, dobra? Takie coś. Czekajcie. Kurwa, tylko czy ja to nie, znajdę, bo pamiętam jak to było. O, czekajcie, ja to znajdę, bo to mi raz w nocy naprawdę zryło beret. Nie, może kurde nie znajdę tego, bo to jakieś...
Wiem, że sobie to polubiłem na TikToku, ale ja dużo rzeczy klikam. Może to? Nie, to nie to. <laughs> Boże. <laughs> To za gówno. Chodzi o takie coś, że macie taki przestrzenny mega dźwięk, nie? I wam się wydaje, że ktoś jest no, za wami, że naprawdę pamiętam, ćwiczyłem sobie na siłowni i nagle no w strachu, nie? <laughs> Serca aż prawie mi stanęło ze strachu. Dobra, później to poszukam.
I każdy z nas szczerze mógł mówić o tym, czego oczekuje, jak będzie funkcjonowało życie tej spółki, jak się będą zmieniać akcenty w tej spółce i odpowiedzialność za pewne rzeczy. Ja się trzymam tego, co ustaliłem z wami trzema. Dla mnie podanie ręki jest droższe od zapisu na papierze.
Czyli tutaj
Poczekajcie, może to to. Nie, to nie to. Nie, to nie to. To jakiś szajs. To było takie mega zajebiste. Jeszcze to ktoś gadał z tyłu. Nie, to nie to. Dobra, lipa. Nie znajdę tego, bo to później sobie poprzeglądamy, jak już będzie luźniej na live'ie. Na razie dopiero zaczynamy.
wprost zarzucił Stanowskiemu, że nie dotrzymuje honorowo swoich słów. Też wydaje mi się, że po kilku latach może się komuś zmienić tok rozumowania, szczególnie w
Tak, 8D, tylko że tam było, że taki gość jakby otwiera okno z tyłu i krzyczy. A nie, że muzyczka jakaś, że to było naprawdę, że pierwszy raz coś takiego.
biznesie, który w dużej części urósł dzięki wam. Następnie Borek stwierdził, że kancelaria, która robiła im papiery spółkowe, zostawiła takie luki w umowach, dzięki którym Stanowski mógł się wyślizgnąć ze spółki.
Te papiery dla spółki naszej przygotowywała kancelaria, no do której
Najlepsza to jest umowa spółki goats. Nie ma czegoś takiego. <laughs> Jest najlepiej. Jak ktoś chce, to idzie, jak ktoś nie chce, to zostaje. <laughs> Nie ma nic. Równie dobrze, o, ja mogę dzisiaj, nie wiem, kosnąć goats out i sobie zrobić sam goatsów. <laughs> Na nowym kanale. O.
dzisiaj z perspektywy czasu też mam bardzo dużo zarzutów i wydaje mi się, że po konsultacji z moimi z kolei adwokatami ja będę chciał się pewnymi rzeczami zająć, bo dzisiaj mam wrażenie z perspektywy czasu, że kancelaria, która tworzyła papiery spółkowe, czyli za
Aka, witamy wśród wilków AU.
zadanie miała za nasze wspólne pieniądze stworzyć dokument zabezpieczający ciebie, Tomka, mnie i Krzyśka, stworzyła dokument nie do końca zabezpieczający interesy spółki, a raczej dający możliwości Jednemu członkowi, nazwijmy to, tej spółki, żeby sobie zrobił co chce w jakimkolwiek momencie bez większych konsekwencji.
Borek nazwał również podejście Stanowskiego do biznesu dzieciniadą i tutaj głównie chodzi o to usuwanie kanału sportowego z opisów na Instagramie oraz Twitterze. Pojawił się też zarzut wrzucania publicznej informacji na temat sprzedaży udziału i Borek stwierdził, że jakim prawem Stanowski tak to komunikuje.
Rozmowa o biznesie z Krzyśkiem, no to w ogóle jest na poziomie podstawówki, no bo Krzysiek Stanowski dzisiaj publikuje na swoim kanale WhatsAppowym, że we wtorek sprzedaje udziały. To ja znowu się mogę zapytać, kto upoważnił Krzyśka Stanowskiego? No stary, no żaden akcjonariusz, zwłaszcza mniejszościowy na całym świecie, nie jest uprawniony do tego, żeby się komunikować ze światem zewnętrznym w taki sposób, w jaki robi to Krzysiek w ostatnich dniach. To po prostu to nie ma nic wspólnego z biznesem.
Z ciekawostek dowiedzieliśmy się
No dobra, ale dlaczego? Skoro w umowie nie macie takich zapisów, że inni tak nie robią, to i on tak miał nie robić? Ja słyszałem w ogóle, że coś tam do sądu Borek chce iść, tak? Coś tam mówił, że chce jakieś konsekwencje wyciągać. W ogóle dziwne jest to, tak ogólnie, że ja się na przykład nie spodziewałem, że oni się będą tak kłócić publicznie, nie? Przez social media. Bo na przykład ja mam 30 lat, no to się jeszcze czasem tam pokłócę przez social media. No ale okej, no takie są czasy. Jeżeli nie są w stanie się dogadać normalnie, no to przez Instagramy się wykłócają. Bo ja myślałem właśnie, że mi już nie przystoi w tym wieku, mimo że to robię, a że no ich jakbym obstawiał, to że właśnie wszystko będzie za zamkniętymi drzwiami.
też, że wyrzucenie człowieka wargi z kanału sportowego było w 100% decyzją Krzysztofa Stanowskiego, bez żadnej konsultacji z resztą. Dlatego teraz przywracają go na kanał, bo uważają, że nie zasłużył na taki cancel.
O zwolnieniu człowieka Wargi dowiedzieliśmy się z materiału Krzyśka. To nie była decyzja kolegialna, że Krzysiek przyszedł, powiedział: słuchajcie, jest taka sytuacja, 10 lat temu chłopak nagrał taki i taki film, jest o tym głośno w internecie, co uważacie, co robimy z Wargą? Prawdopodobnie uznał, że ma prawo do autonomicznej decyzji z racji tego, że pewnie on go tutaj namawiał, prowadził z nim wspólnie poranek, więc tak jak go zatrudnił, tak sobie postanowił go zwolnić bez naszej wiedzy. Porozmawialiśmy, uznaliśmy, że to jest fajny twórca, facet inteligentny, który ma coś do powiedzenia. Popełnił głupotę, rzecz pewnie, której by dzisiaj nie zrobił. No i z kolei my to kolegialnie ustaliliśmy, że należy dać mu szansę, jeśli będzie miał ochotę z nami współpracować. No, to była nasza wspólna decyzja.
Stanowski podczas trwającego live'a postanowił pokrótce odpowiedzieć chłopakom. Na Xie napisał: kłamanie na mój temat jest o tyle obarczone ryzykiem, że zawsze mogę powiedzieć prawdę. Trochę szerszą wypowiedź zawarł na swoim Instastory, gdzie powiedział, że skoro innym tak swobodnie przychodzi mówienie na jego temat,
To chyba ja też powinienem nabrać swobody w mówieniu na temat innych osób. Może przed 1 lutego, może 1 lutego, może jutro. Muszę to przemyśleć.
Stanowski po twicie i Instastory już nigdzie nie odnosił się do całej sprawy, więc czy opublikuje jakiś film? No, trochę to zasugerował, ale byłoby to trochę dziecinne, żeby stary
Dobra, on w ogóle założył nowy kanał, kanał Zero i tam zbiera suby, ale ruszają dopiero w lutym.
Strasznie długo. Uważam, że trochę za długo. Ale nie wiem, co oni tam kminią. I z kim? Pytanie. Już ma 100K, ale wiesz co? Suby to tam i tak. Ale ja rozumiem, że on zbiera, żeby pod sponsorów już jakiś to ogarniać. Bo jak wiesz, jak... Nie no, w sumie nie wiem, kurwa, jak to jest z pierwszym filmem. Bo jeżeli kanał jest nieaktywny, zasubskrybujesz kanał, ale on jest nieaktywny. Algorytm wam wyświetla to, co oglądacie no, na przestrzeni ostatniego, nie wiem, miesiąca, dwóch, nie? Coś takiego. Więc... No ale okej, ja jakby rozumiem, że tu jest biznesowo, żeby po prostu jak się idzie do sponsorów, to patrzcie, ten kanał już ma 100 tysięcy subów, a na przykład nie dodaliśmy jeszcze filmu.